Gówno. A, dobra. Okej, dobra. pięćdziesiąt prób dalej. <laughs> Czekajcie sobie, może wysunę klawiaturę po prostu. No, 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 no! O! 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 O Boże! To było coś pięknego. Udało się. Okej, tu otwieramy jakąś kratę. Number one. Um, tu ich nie możemy, bo to będzie z drugiego przejścia. Więc tutaj już nam pozostaje tylko zjechać sobie i rozpocząć kolejną czasówkę. Żeby nam nie było zbyt dobrze. Okej. Dobra, no to co? To zaczynamy zabawę od nowa, tak? Oj, ludzie, ludzie. To będzie masakra. Przynajmniej już teraz nie mamy irytującego filmiku. Nie rób tego. Błagam cię. La... No to już. Do widzenia. O Boże. Nie wiem, czy ja mam to przeskoczyć, czy co. Mhm, ekstra. To już na pewno zdążę. Dobra. Okej, udawszy się. Mm, tu jest jakiś rozlany safe, ale my się nim nie będziemy zajmować zupełnie. Um, dobra. Dobre, dobre, dobre. Tutaj trzeba było coś prze-, przecisnąć. <laughs> Przełączyć. Tylko nie kojarzę w tym momencie za bardzo co. Aha, pewnie to. Um, dobra, nic mi nie chce zjeść, chyba nic. Lara, możesz te pośladki wziąć stąd? Dobra. Udało się, okej. Bo masz takie <clears throat> okrągłe pośladki, które zasłaniają mi cały obraz. Momentami. A, okej. No i tu jesteśmy. No i teraz ostatnie nam zostało. Mm.
Dobra. No, to było nawet easy. Um, nie pamiętam, czy było coś w wodzie w ogóle. Poza śmiercią oczywiście. O. No nie wiem. Tam na pewno nic nie ma. O nie, nawet coś jest. Lol. Nie, tu jest wyjście stąd, nie. Czyli tędy nie idziemy. Nie, nie. Idziemy teraz po klucz. Ten, którym się pomyliłam <laughs> przy pierwszym kluczu, za co was przepraszam. Ponieważ ten klucz, o którym wam mówiłam, że to jest ten klucz masoński, to nie jest klucz masoński. To nie był klucz masoński, jak się zorientowaliście zapewne. To był troszeczkę inny klucz. Natomiast teraz idziemy po pierwszy klucz masoński. Dokładnie, on sobie tu leży. I czeka, aż jakiś Tomb Raiderowiec go zdobędzie. O Boże, jak ja nienawidzę Londynu. Nie wiem, co za nienormalny człowiek wymyślił Londyn. No ale dobra. Okej, no i to jest to. Solomonski. Cóż. Kolejnie kojarzę, czy nam będzie ten bilet do czegoś potrzebny. Chyba tak. Aha, będzie, będzie, ale to troszeczkę później. A jak zdobędziemy taki młotek. <laughs> Tak, to nam będzie wtedy ten bilet potrzebny. Dobra, okej. No to już wiemy. Kto, co, jak, po co i dlaczego idziemy stąd. Idziemy po drugi klucz. Tak, wiem, łoj. Cześć, łoj. Już cię nie ma, łoj. Um, teraz tak. Musimy się wrócić tam, gdzie było to wiertło. O ile kojarzycie to, to musimy się tam wrócić. Um, gdyż albowiem iż tam jest drugi klucz. Śmigamy. <coughs> Przepraszam. Um, no ale niestety. Gardło już nie to. <laughs> Kobieto, biegniesz w złą stronę w ogóle. Dobra. Okej. No i po raz trzeci jesteśmy tutaj. <laughs> Jakbyś ktoś pytał. Nie pamiętam, chyba mogłam wziąć w ogóle ten młotek wcześniej. E, tfu, młotek. Boże, ten klucz drugi wcześniej, ale... A, dobra. Wróciliśmy się.
Dobra. I teraz e, tutaj. Pewnie znowu nie trafię. E, nawet mi się udało trafić. Wow. Okej. Dobra. Mam chyba za długie paznokcie na tę klawiaturę. To jest taka klawiatura ala laptopowa. Ona się chyba Slim nazywa. I niestety ja mam długie paznokcie aktualnie i ona mi, one mi wchodzą pomiędzy te klawisze. Może też dlatego mi się źle wciska. Takie mam, taki pomysł mi teraz wszedł do głowy. <clears throat> Ano, dobra. No to idziemy teraz tutaj. Super. Boże, co jesteśmy genialni, nie? Niomcio młach. <laughs> Okej, no właśnie. I teraz y, po tym wiertle możemy przejść. A tak sobie wymyślili twórcy. I zdobyć klucz. Albo i nie możemy. Znaczy możemy, tylko że musimy się zbliżyć. Dokładnie. Drugi Solomon's Key. Um, Okej. I teraz w końcu będziemy mogli iść w lewo, o ile pamiętam. E, gdzie my jesteśmy? Aha, tu jesteśmy, dobra. No stąd się i tak musimy wrócić, więc... Tak, teraz będziemy mogli iść w lewo. No jak widzicie, nie jest to fajny level. <laughs> Znaczy, może nie, nie wiem, czy fajny, czy nie fajny. Ma na pewno swój klimat, taki trochę właśnie survival horroru. Natomiast jest levelem bardzo, bardzo ciężkim. I nie ukrywam, że jednak właśnie powtórzyłam sobie ten level i sprawdziłam solucję, bo nie chciałam się miotać w tym levelu. No bo nie jest to level prosty. Niestety. I pewne rzeczy trzeba wykonywać w konkretnie określonej kolejności, inaczej nie pójdziemy dalej. Dobra. A nie, tutaj, a nie, zaatakuje nas coś tutaj. Tak mi się zdaje. No, no i powiedzcie mi, że to nie wygląda jak Silent Hill. Jeszcze z tymi różnymi psami i tak dalej. Wyskakującymi nie wiadomo skąd i obdartymi ze skóry. No super. Dobra. Teraz tak. Nie za bardzo kojarzę. A, tutaj jest sekret, ale o, możemy iść właściwie do niego. A, tak, nie powinnam zużywać shotguna, ale... <laughs> Co mi tam? O, właśnie znalazłam naboje do shotguna. A, czyli no.
Teraz tak nie bardzo kojarzę, ale chyba metrem do góry na razie mamy iść. Tak mi się zdaje. Aczkolwiek głowy sobie za to uciąć nie dam, ale wydaje mi się, że tu się szło metrem do góry. Tu gdzieś piesek wyskoczy, więc nie dostawać zawału. Właśnie tu. Dokładnie. <laughs> um, czekajcie. Nie. Tutaj się szło... Nie, tutaj już pójdziemy z młotkiem. Nie, czyli nie. Teraz idziemy do e, loży masonerii. Nie, nie, tu się już szło z młotkiem. Nie w tę stronę, tylko w tę chyba. <clears throat> Mm, tylko w którą właśnie? Hmm. A może ja zapiszę grę? <laughs> Na wszelki e, wypadek. O, dobra, dobrą stronę. Słuchajcie, tylko ja was na sekundkę przeproszę i zaraz do was wracam, bo sprawdzę też, czy to się nagrywa tak, jak trzeba. No, to <laughs> zaraz się spotykamy z powrotem. No dobra, jestem z powrotem. Okej. Wow. Zaraz nas jakiś pociąg rozjedzie, tak? Ekstra. Dobra. Nie rozjechało nas. Dobrze jest. A będzie jeszcze lepiej. Okej, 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 okej. To jest wredny labirynt. Niestety, jeżeli z tego co kojarzę, jeżeli coś klikniemy nie tak jak trzeba w tym labiryncie, no to niestety yy, żegnamy się z całą układanką i musimy robić ją od nowa. Więc nie radzę się mylić tutaj. A się pewnie pomylę, bo nie do końca pamiętam. Chyba tu trzeba było. Um, potem... Jesus Christ. Potem się szło gdzieś tutaj. Okej. Potem się szło do tego. Właściwie zajrzałam również do solucji po to, żeby ewentualnie mój let's play mm, mógł służyć komuś y, w przejściu tego levelu i tej układanki. Ok. I teraz, o ile pamiętam, ponieważ oglądałam to wczoraj niestety, musimy ponownie kliknąć to.
Mhm. I nie pamiętam, czy coś jeszcze trzeba było klikać. Chyba nie. Ale głowy sobie uciąć za to nie dam. Um, ale chyba nie. Nie, nie trzeba było. Dobra. Um, tam coś jest? Jest coś tam chyba. Jezus, klawiaturo, błagam cię. Bo mnie drażnisz. <clears throat> Okej, dobra. No to idziemy w takim razie. Okej, mamy ładne portrety na ścianach, którymi się nie będziemy teraz przyglądać, ponieważ ja niestety nie mam czasu. A i przy tej grafice to te portrety wyglądają jak, nie wiem, to wygląda jak Żeromski. <laughs> Niestety ma taki jeden portret Żeromski. Ale nie pamiętam, czy coś tutaj było do zabicia. Um, tu jest... Boże, coś się tam dzieje za mną. I mi to zaczyna stresować. <laughs> Tu jest taka zabawa z jednym sekretem. Jeżeli ktoś by się chciał w to bawić. Mm, a tutaj? Nie tutaj chyba. Nie, nie tutaj, chyba tam. Tak mi się zdaje. A, a nie, jednak tutaj chyba. Czekajcie, nie wiem, nie kojarzę, naprawdę. Ale sprawdzimy. W którejś można było tutaj <clears throat> skoczyć w każdym razie. I zdobyć taką zębatkę. No na pewno nie tu. <laughs> Niestety. Mm, czekajcie. Naprawdę nie kojarzę, w którą ten... W którąś, za którąś kotarę to tak, taką narożną można było skoczyć. Ale za którą to nie wiem. Zabijcie mnie. Pewnie za tą, bo jest taka dłuższa troszeczkę. Aha. O, dokładnie. Jeżeli ktoś się chce z tym bawić, zresztą mogę wam to pokazać. Tutaj ukłon w stronę e, Lizarda, który uświadomił mi istnienie tego sekretu w ogóle, o którym nie miałam pojęcia. No właśnie, Ornate Star. Tutaj nie było dźwięku sekretu, ponieważ dźwięk sekretu będzie dopiero później. To jest tak jakby pierwsza część sekretu.